Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj taki malutki miksik dwóch zdrapeczek, dwóch ostatnich premier. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie z tymi zdrapkami. Mamy więc zdrapkę za 5 zł, wygraj 100 tysięcy złotych w gotówce. No i za 10 zł jest 500 tysięcy banku. Zobaczymy, co to dzisiaj lotto naszykowało za nagrody. A jeżeli chodzi o nagrody, to pokażę Wam również, przypomnę, co jest do wygrania w rozdaniu tym na wsparcie kanału w listopadzie. Więc zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Będą serweteczki z motywem świątecznym, bombkowo-choinkowym. Do tego mam taki woreczek czekoladek również świątecznych z Mikołajem, z choineczkami, bombeczkami. Więc będą takie czekoladki. No i jak święta, to oczywiście magiczne gwiazdeczki. Dalej z takich świątecznych rzeczy będzie czekoladka od Wedla z karmelowym nadzieniem, też taka świąteczna reniferkowa. I druga czekolada z Wedla mleczna, cynamonowa z wafelkami. Jeszcze nie jadłam tej czekoladki, także też jestem ciekawa, jak ona smakuje. Dalej, co my mamy? Od Wawela dwa batoniki czekoladowe. Jeden jest z nadzieniem adwokata, drugi tofi. Dalej mamy od Milki hipcia z kremem malinowym i takie kółeczka twisty mleczne, więc będą jeszcze te rzeczy. Dalej mamy Jelly Bean Factory, koktajl owocowy, fasolki takie owocowe Żelki tak zwane wielosmakowe. Mamy smak winogrona, kwaśną cytrynkę, banan, brzoskwinia, gruszka, truskawka, wiśnia, arbuz i mandarynki. Bardzo lubię te fasolki. No i żeby nie było, że wszystko tak pójdzie w bioderka, dokładam dwa kisielki Fit, tylko 97 kalorii. Mamy czerwoną porzeczkę i pigwę, więc to jest z takich słodkościowych rzeczy. Do tego jeszcze oczywiście kosmetyki, mydełko o smaku, zapachu truskawki z limonką. To jest mydełko takie z peelingiem, czyli złuszczające, bardzo fajne. Używam na co dzień, także znam, co potrafi zrobić, tak, to mydełko. Dalej mamy też z Oriflame'u zestaw taki trzech rzeczy. Mamy korektor, czarną kredeczkę i zestaw do makijażu brwi. No i na koniec woda toaletowa, też od Oriflame Incognito. Bardzo fajny zapach. Więc te rzeczy wszystkie będą do wygrania w tym rozdaniu listopadowym za wsparcie kanału. Ja już tutaj sobie robię porządek. Poprzesuwam wszystko i zdrapiemy te dwie zdrapki, ostatnie, najświeższe premiery. Bierzemy pierwsze 100 tysięcy w gotówce. Premiera poszła fatalnie u mnie, ale chyba też nie tylko u mnie, bo tak jak patrzyłam, to średnio wychodziły te premierki. No i tutaj mamy oczywiście nasze liczby. Możemy znaleźć też pliczek banknotu. Nasze liczby to 11, 24, 17 i 13. No to szukamy. Mamy trójeczkę, już myślałam, że to 13, ale niestety. 18, 26, 35, 22. Na razie nic. 31, 6, 15, 32 i ostatnie 12. Więc jak widać, ta zdrapka jeszcze mnie nie lubi. I w sumie tak troszkę z wzajemnością. Zobaczymy teraz to 500 tysięcy w banku. Na premierze znalazłam bank. A czy dzisiaj coś znajdziemy? 15, 39, 6, 28 i 8. To są nasze liczby. Szukamy albo tego złota, albo banku. Czegokolwiek. Mamy jedyneczkę, 40, 37, 25, 32, 22, 13, 27, 29, a 28 mamy po środku. Piątka, obok też. Tu jest 7, też pomiędzy się wcisnęło. 31, trójka, czwórka, 36, no i ostatni rządek, 24, 23, 16, 34 i 26. No to niestety dzisiaj dwa pustaczki się trafiły. No ale nic, 15 zł tylko na minusie, więc nie jest źle. Dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.